Cześć, cześć! Witam Was w dzisiejszym nowym vlogu. Ja już jestem ogarnięta, idę zaraz ogarnąć mojego syneczka. Kiełbaski nam się już gotują, paróweczki. Rzadko je jadamy, ale są takie dni w miesiącu, że paróweczki wchodzą. <laughs> Ja ogólnie nie jem, bo nie jem śniadań, więc ja odpadam, ale mój syn tak. No co by tu powiedzieć, jest godzina niecała 10, a jest ciemno na dworze, szaro, buro, ponuro, beznadziejnie po prostu. Pogoda nie zachęca nawet do tego, żeby o 10 wstać z łóżka. <laughs> Więc jest ciemno już od razu w domu, może zapalę światło, to będzie... O, nastała jasność, trochę lepiej. Zaczynamy dzień. Nasz dzień któryś już z kolei w domu, ale to może opowiem w następnym filmie. Moje oczy nie płakałam. Wyglądają tak od 2 tygodni.
Ale to wszystko Wam opowiem, będę nagrywała chyba jutro ten film, w którym powiem Wam co, jak i dlaczego tak jest. Ostatnio zaprzyjaźniłam się na nowo z dresami, bo jak wracałam z pracy popołudniami, w ogóle jak kucam, jak wracałam z pracy popołudniami, to przeważnie już zostawałam w tych ciuchach, w których byłam, bo i tak już były brudne, więc nie bez sensu było się przebierać, chyba że miałam białą koszulę, to no way, <laughs> to koszulę ściągałam, ale przeważnie zostawałam i na te 2-3 godziny wieczorem, dopóki nie wykąpałam mojego synka, no to po prostu jakoś funkcjonowałam w tych ubraniach, w których weszłam do domu. A teraz od 2 tygodni zaprzyjaźniłam się ze swoimi nowymi, starymi, ale dla mnie nowymi spodniami dresowymi, bluzami, takimi bluzeczkami z długim rękawem, swetrami, <laughs> getrami, <laughs> skarpetkami, więc dzisiaj też wjechały leginsy. Te leginsy są o matko, z Tesco. Tak, z tej takiej serii coś tam sportowej. Nie wiem, czy dalej to jest, bo dawno nie byłam w Tesco, ale jak mieszkałam wcześniej tam bliżej Tesco, to często tam bywałam, więc to mam z Tesco i o dziwo jest to XXS, bo S była za wielka, M to już w ogóle, a ta XXS trochę jak się już rozciągnęła od 2 lat, to mogłaby być XXXS nawet szczerze powiem, bo one nie są takie mega przylegające, one są takie, o właśnie, no mogłyby bardziej przylegać, no ale są, no po prostu ja je mogę tak spokojnie sobie tu naciągnąć. Także nie są przylegające, też tutaj tak nie ściskają i nie trzymają tego pasa, więc mogłyby być bardziej, no ale już się troszeczkę rozciągnęły i nic z tego nie będzie. Strój jest założony, idę wygodnie ubrać moje dziecko i śmigamy dokończyć śniadanko dla niego, a później zabierzemy się za jakiś obiad. Mam ochotę dzisiaj na jakiś sosik, mam piersi z kurczaka, więc może taki w sosie własnym piersi z kurczaka pokroję w kosteczkę. Nie wiem, coś wymyślę. Mam jeszcze resztę buraczków w takim dużym słoiku, więc trzeba byłoby zużyć, a do takiego sosiku byłoby ok. Zobaczymy. I mam nadzieję, że w niedzielę uda mi się albo w poniedziałek ruszyć na łowy, jeżeli chodzi o jakieś świąteczne ozdoby, bo chciałabym tak maksymalnie do tego 6-7 grudnia, żeby już było w domku świątecznie. Najbardziej to chyba do tego 6, <laughs> czyli do 5 na 23 muszę wszystko mieć tak już świątecznie, przynajmniej na 90%.
Najprostsze śniadanie świata, ale i takie czasami jest potrzebne. Paróweczki, takie jakieś z lepszym niby składem, keczupek, ogóreczek, serek żółty i chlebek. Z racji tego, że mój syn powiedział, że to dzisiaj 3 kiełbaski, a ja się go zawsze pytam po 5 razy, ile i co chce, no to dałam mu 3. Zobaczymy, czy zje. Więc wtedy już mu nie będę pchała chleba. Zobaczymy, jak mu pójdzie. A serek jest taki, zaraz Wam pokażę.
Bardzo lubię ten Gouda w plastrach bio, organic. Jakby no, nie wiem, czy on jest jakiś taki cudny, żeby go tam wcinać. Nie mam pojęcia. Tu możecie sobie zobaczyć, jakie ma składy. Czy składy, skład. Głównie patrzę, żeby nie było tego barwnika Anaton. Anton jakoś tak to się nazywa. Tak jak jest na przykład serze, który kupił mój mąż. O, zaraz Wam pokażę. Wiedziałam, że jest, bo naprawdę w minimalnych tylko serach i po prostu jest, widzicie? Anato. Barwnik. No i to jest na przykład ser królewski się coś tam 8,42 za taki kawałek. To jest moja ręka. A to jest ten ser. No i ja go nie będę jadła, zetrę go, nie wiem, może nam na pizzę. Bo ja na przykład jak się da i wiem, że coś nie jeść, albo nie powinno się, to staram się unikać. Tak ciemno, że muszę zapalić światło. Nie wiem, jak swoim dzieciom robicie kakao, ale ja używam gorzkiego kakao, które mam zapakowane w takim pudełeczku. Nie wiem, skąd je mam, chyba z Ikei. W takim pudełeczku i to jest gorzkie kakao. Zawsze daję trochę wody na dno garnuszka. Daję tutaj trochę cukru, tam jest cukier, widzicie? Możecie ksylitol, jakiś inny, jakiś słodzik, nie wiem, ale ja daję zwykły cukier albo miód. Czekam, aż trochę to będzie cieplejsze, w sensie się zagrzeje. I dosypuję sobie do tego łyżeczkę, dwie tego kakao. I to się ładnie rozpuści, bo w mleku tak się nie rozpuści i zostaną grudki. A w wodzie się rozpuści. I do tego dolewam, jak już mi się to ładnie wszystko, widzicie? Przynajmniej się fajnie rozpuszcza w takiej wodzie. A to jest troszeczkę wody, zobaczcie, to jest już dno, troszeczkę. To się rozpuści wszystko ładnie, dolewam do tego mleko i będzie kakałko pyszne. I nie kupuję tego kakao takiego, które jest gotowe. Tak jak mówiłam wcześniej, jak mogę czegoś unikać, to staram się to zrobić. Szczególnie jeżeli chodzi o moje dziecko. Wobec siebie to jestem mniej taka <laughs> zasadnicza, bo często jem jakieś tak zwane gówno. Ale wobec mojego dziecka jak tylko się da, to się staram. Wiadomo, no, wiadomo, tak jak dzisiaj, o, weszły parówy, jakieś tam, teoretycznie ich nie powinno być i przeważnie 90% na zakupach to kupuję kiełbaski 100% z piersi z kurczaka morliny albo z indyka. No ale wjechały, mąż kupił, więc też mogą być 2-3 razy w miesiącu, nikomu nie zaszkodzą. Tylko że jak ktoś wcina parówę i bułę codziennie, to trzeba już się zastanowić. <laughs> Także takie kakao, za chwilę doleję mleko. Polecam Wam taki sposób zrobienia kakao, spróbujcie sobie. Można do tego dodać teraz, jak są ten okres taki świąteczny, tak zwany zimowy, gdzie śniegu jest zero, no ale powinien być zimowy. Możecie dodać do tego cynamon, goździki, anyż, co tam sobie chcecie, co lubicie. Można zetrzeć troszeczkę skórki pomarańczy albo dać taką sparzoną, żeby trochę tak będzie taki, o takim smaku pomarańczy trochę to kakao. Naprawdę możecie kombinować i super.
Ha, ciemno. Zobaczcie, jak ciemno, masakra. Ja mam tak, trochę prania, moje dziecko jest śniadanie. Trochę prania mam do poskładania, mam do ogarnięcia łóżko. Właśnie mi się wietrzy w sypialni, nie wiem jak wy macie, ale ja mam tak, że jak wstaję rano i jak jestem w domu, nie wychodzę do pracy ani nic, to otwieram zawsze okno, tutaj gdzie śpimy, czekam, aż ta pościel tak się wywietrzy. Jeszcze teraz jak robi się tak troszeczkę mroźno i zimniej, to czekam, aż to się wszystko tak fajnie przegryzie tym zimnem, wywietrzy i dopiero wtedy zamykam okno i ścielę tutaj łóżko. Nie wiem, czemu tak sobie wypracowałam jakiś taki... Zawsze tak robiłam. Zawsze. I tak samo jak śpimy, to jak zanim wstaniemy, to ja zawsze się przykrywam z Milanem. Oczywiście jak jestem w domu. Teraz jestem od 2 tygodni, więc robimy to codziennie. A tak przeważnie w weekend. Czy rano, jak on też wstanie w miarę wcześniej przed wyjściem do przedszkola i pracy mojej, to też się tam staram gdzieś tak zrobić. Po prostu otwieram okno, przykrywamy się mocno kołdrą, przytulamy się do siebie, żebyśmy nie zmarzli i otwieram takie mroźne powietrze i sobie tak oddychamy. Nie wiem, jakoś wydaje mi się, że to może pomaga na odporność, czy jakoś tak rano człowiek lepiej się poczuje, pooddychać trochę świeżym powietrzem. Nie wiem, tak sobie to tłumaczę, no ale działa. <laughs> Na mnie działa. Byłam już ochoczo ją sprzedać, bo bardzo mi się podobała ta torebka. Ona była tak mega... Znaczy dalej mi się podoba, o może tak źle to ujęłam. Jest mega piękna, z tym, że ma srebrne dodatki i te dodatki wcale mnie jakoś nie zachwycają, że są srebrne, jakoś tak... Wolałabym, żeby były złote, bo ja zawsze mam złote dodatki, zegarek, kolczyki. No ale ona sama w sobie jest tak śliczna, że no... I tak ją zatrzymam. Piękna jest ta torebka. Jest z krowiej skóry, czy coś takiego. Pamiętam, jak to czytałam wtedy na Zarze, to byłam po prostu w szoku, a ja ją kupiłam chyba za 49 albo 39 zł na jakiejś super promce. Byłam chyba wtedy z moją szwagierką w Zarze w Silesii w Katowicach. I po prostu była jedna jedyna, ona też ją chciała, ale była jedna jedyna i pomimo właśnie Srebrnego Zamku ja ją wzięłam, bo tak mi się spodobała, naprawdę. I nosiłam ją bardzo długo, swojego czasu chyba jak ją kupiłam, to przez cały miesiąc chyba w kółko w niej chodziłam. I naprawdę uwielbiam tą. Nawet na dowód tego mam tutaj portfel, bo ostatnio w niej byłam. <laughs> Jakieś dokumenty. No naprawdę. Także wracam do niej z powrotem. Ona jest z zamszem, więc tak jakoś nie wiem czemu pasuje mi bardziej na okres jesień-zima. Początek gdzieś tam tej wiosny. I troszeczkę mi się tutaj urwało, nie wiem czy to zobaczycie. Urwało mi się ten sznureczek, który znajduje się w tym łańcuszku. I nie wiem za bardzo co z nim zrobić, ale tak myślałam, że może jakoś zwiążę to. Nie wiem, tak się tutaj urwał. Może jakoś to zwiążę, żeby to się po prostu nie rozpruło mi dalej. Dobra, to ja wracam do ogarniania tego Armagedonu naszego tutaj i później coś porobimy. Może poukładamy z Milanem puzzle, jak już trochę się ogarnę. Ostatnio ktoś się mnie pytał na Instagramie szlafroki. Więc ja już Wam mówię, to jest szlafrok, który mam Chyba odkąd się tu wprowadziliśmy, to powiedzmy z 5 miesięcy, 4, 5 miesięcy powiedzmy. Taki on jest do połowy uda i jest z Homli. Ja go zamówiłam, on był na promce. Nie ma tu metki, chciałam Wam pokazać, ale nie ma. I jest tak, do zawieszenia haczyk jest tutaj na górze. Jest ciepły, ale nie jest gorący. Tak jak mam takie dwa szlafroki, to jest mi bardzo gorąco w nich zawsze. Jest milutki. Te rękawy tutaj są jakby już takie podwinięte, takie grubsze są, nie da się tego odwinąć. Jest naprawdę bardzo fajny. Nie wiem, czy są inne kolory, bo nawet nie patrzyłam. Mi się spodobał wtedy ten i też był chyba tylko ten w promce z tego koloru. Naprawdę fajny. Tylko nie wiem, o co to chodzi i nawet nie wiem, jak to pokazać. Spróbuję odwrócić kamerę, może to się uda. Tu są jakby takie, nie wiem, jakby taki plastikowy materiał, który to łączy. Nie wiem, jak to nawet nazwać. Zaraz to spróbuję pokazać z bliska. Pójdę do kuchni i Wam to pokażę.
Co to jest? Przecież nie ma takiego szycia chyba, co? Jakby te cićki są tutaj na takim... Kurde, ja nawet nie wiem, jak to nazwać.
O co chodzi z tymi nitkami? Powiem Wam, to jest dla mnie jakieś takie... Znaczy nitkami. Z tą kratką taką. Nie, może ktoś jest w stanie mi wytłumaczyć, czemu to się tak robi? To się tak szyje. Dziwne to jest i przez to też on nie jest gorący, bo widzicie, to są dziurki, które centralnie prześwitują. Więc nie jest nam tak gorąco.
I ostatnio jeszcze Wam powiem, mam fazę na mandarynki. To jest po prostu, mój mąż kupił wczoraj chyba kilo mandarynek, przedwczoraj. I zostały raz, dwa, trzy, cztery. No, mam taką fazę na mandarynki, że nawet ostatnio chciałam się wieczorem coś słodkiego i mieliśmy takie czekoladki, znaczy się mamy takie czekoladki. Ja wyciągnę z, to będzie z Lindy, z Milki. Takie jakieś, nie wiem, mój mąż kupił jakieś takie Milky Moo, nie wiem, to jakieś nowe, nie widziałam wcześniej tych czekoladek. Z takie czekoladki i tak mnie korciło wczoraj wieczorem, żeby sobie tak z 3 wziąć, 4 te czekoladki, ale przyszłam tutaj, bo tu są mandarynki, a tu jest szuflada z smakołkami. Otworzyłam i mówię, nie, biorę 4-5 mandarynek i idę je obrać i dopiero idę oglądać film. Więc obrałam je, wrzuciłam sobie już obrane do miski i zjadłam i powiem Wam, że zjadłam może tak, nawet nie pół tych mandarynek. Jakoś ta ochota na słodycz mi przeszła, to po pierwsze, a po drugie jakoś sobie tak pojadłam ogólnie tymi mandarynkami, więc to też było takie, <laughs> mówię, no, dobrze wyszło zamiast tej czekolady. Nie, nie odchudzam się, nie jestem na żadnej diecie, ale po prostu gdzieś tam się pilnuję, bo od tego, że od 2 tygodni siedzimy w domu, to jakbym tak sobie zajadała codziennie, to chyba źle by się to skończyło, więc staram się przynajmniej utrzymać to, co jest ogólnie i to, co było. Więc ani nie schudłam, ani nie przytyłam, ani nic, trzymała się tak, jak wszystko było, a wiadomo, jak się siedzi w domu, to ciężko. Dobra, wracam do swoich obowiązków. Jeszcze muszę, taką mam komodę w tamtym przeciągu, gdzie jest wejście do 2 pokoi.
Mam taką komodę z tamtego mieszkania, która jest trochę zagracona, bo tam się dawało teraz wszystko, co niepotrzebne, wszystko, co się gdzieś znalazło i muszę tam już poukładać, bo mnie to irytuje. Muszę ją odsunąć, odkurzyć, umyć tam podłogę, uporządkować i znaleźć tam miejsce, żeby włożyć buty. Bo nie mamy dokończonej tej szafy tam na przedpokoju, która ma być i tam mają być buty. I nie ma tam półek dorobionych, nie mamy tam drzwi zasuwanych i nie chcę tam dawać butów. Moim zdaniem buty muszą być w czymś, co się zamyka, no wiadomo, niektóre buty... Dobra, nieważne. <laughs> Po prostu moim zdaniem buty muszą być w jakiejś szafce, której się zamyka, a tam się nie zamyka i nawet nie mamy jeszcze zrobionej półki do tej szafki, gdzie powinny być buty, więc no dam to do tej komody, do szuflady, tym bardziej, że ta komoda nie jest nówka i nie jest mi szkoda tam dawać, jakby wkładać buty, więc powkładam tam buty, wyciągnę tam parę rzeczy, bo są tam chyba rzeczy nawet, które są niepotrzebne. Przemilczę to. Więc też trzeba byłoby je gdzieś indziej ulokować albo wypierdzielić gdzieś już i się ich pozbyć. No i taki plan na dziś. Dobra, to ja biorę się do pracy i jeszcze muszę zrobić obiadek, to już mówiłam. Ale to obiad dopiero gdzieś za 2 godziny zacznę robić. Jak moje dziecko teraz je śniadanie, to myślę, że obiad na 14, 15 będzie ok. Pewnie jeszcze zje banana, w międzyczasie gruszkę, mandarynkę, więc damy radę.
Włożyłam specjalnie buty, żeby nie ubrudzić sobie skarpetek, bo tam pewnie będzie troszkę piachu. Tu jeszcze nie mamy listewek na tym przedpokoju, jeszcze jest niedokończony, jeszcze trzeba pomalować ściany. A to jest mój kącik wstydu, to jest tak, buty, które się chodzi, nie chodzi, zaraz to muszę posprzątać. Tam w tych szufladach dzieje się magia i tu dzieje się wszystko. Więc to wszystko trzeba posegregować, poukładać, powypierdzielać co niepotrzebne i wracam już, jak będzie posprzątane. Voila, czyste. To są rzeczy, z którymi nie mam co zrobić, a to mi się przyda do szafy, że jak tu będzie już zabudowana, żeby coś tam popakować, więc je zostawię, a to mi się już niestety nie zmieszczą. Tutaj mam nasze zdjęcie, które będzie na ścianie, to są buty mojego Adama, to są moje buty, to są jakieś pierdoły pod tytułem gry, to są dokumenty, które są mi potrzebne, tam są jakieś pierdoły, to są Adamowe jakieś rzeczy, więc... Ale przynajmniej wszystko jest poukładane. Adam jest Milanka pokój, ale jak skończymy, to wam pokażę i nagram.
I used to think if I couldn't find hope, I should just let it all go. I used to think if I couldn't make dreams come true, I should just.
Mój patent na domowe mleczko kokosowe. W zaparzaczu wsypujecie sobie z 4, z 5 łyżek, zależy ile chcecie jakby tego wytworu, wiórek kokosowych, zalewacie gorącą wodą, tak troszeczkę więcej niż macie wiórka. Jak ja miałam dotąd wiórkę, to tak dotąd wodę zalałam. Odsączacie sobie to, jak już trochę tak 5 minut dajcie, żeby to się, jak chcecie bardziej intensywniejsze, to możecie tak, nie wiem, pół godziny przed zalaniem sobie dania. Tu Wam się wytworzy takie coś, co ma aromat, jak i posmak kokosowy. I ja do śmietanki dolewam sobie tej wody, a później wlewam to do mojego dania, które... Jeżeli chodzi o wygląd tego dania, to nie jest to jakiś insta, ale ja ogólnie bardzo lubię. To jest zwykła sałata lodowa z trochę solą, trochę cukru, oliwy z oliwek, ostrej oliwa z oliwek zwykła, trochę wody, to wszystko wymieszać razem i do tego sos balsamiczny, dlatego jest też taka trochę jakby brązowawa od tego sosu. A jeżeli chodzi o ten sos, no to ja podsmażam kurczaka z cebulą, trochę czosnku. Później dodaję do tego brokuły i dodaję fasolę, taką mrożoną fasolkę szparagową, brokuły mówiłam, kalafior. Wszystko to doprawiam solą. Doprawiam takimi ziołami chińskimi, które czasami różne mi trafiają w ręce, to nie jest zależne od niczego. Sos sojowy. No i podsmażam też trochę na ostrej oliwie, żeby nie dodawać ostrych już tutaj rzeczy, jak z racji, że mamy dziecko, no to nie bardzo. I właśnie później dodaję do tego, żeby to się wszystko ładnie ze sobą połączyło, dodaję do tego właśnie to mleczko kokosowe, którego dzisiaj nie miałam, na śmierć zapomniałam o tym, że do tego mi się przyda, nie było w domu, ale zrobiłam sobie własne mleczko kokosowe i ten posmak tutaj w tym jedzeniu jest właśnie, o który chodzi, o ten posmak tego mleczka kokosowego. Co jeszcze tu możecie dodać sobie? No różne warzywa, możecie kupić tą mieszankę chińską, ja też ją często kupuję, ale akurat teraz nie miałam, więc zrobiłam taką wersję. Można dodać dużo curry, ja dałam tylko trochę curry i trochę kurkumy, żeby nie było za dużo z racji właśnie tego, że mamy dzieciaka, a nie chciało mi się dzisiaj robić na dwa gary. Dobra, ja już wcinam, jestem bardzo głodna. Jeżeli chodzi o przyprawy, to możecie dodać sobie jakie chcecie, no bo to zależy od Waszych, że tak powiem, gustów i smaków. Także smacznego.
To tyle w dzisiejszym vlogu. Robi się już szaro, buro i ponuro. Jest godzina już, nawet nie wiem, ale 15:40, więc już robi się szarówka u nas. Ja zjadłam, to było naprawdę pyszne. Wypróbujcie sobie takie na szybko jedzonko, bo to w zasadzie bardzo szybko się robi. Jeszcze jak chcemy do tego ryż, no to już w ogóle całe danie, nie wiem, 25 do pół godzinki i macie pyszne. Oczywiście doprawić sobie możecie ostrością, jak Wam smakuje i jak wolicie. Nasze było takie leciutko, takie posmak pikantnego, ale no z racji tego, że mamy malucha, no to nie możemy takiego bardzo pikantnego. Można oczywiście przerzucić do osobnego garczka, dodać sobie coś pikantnego, żeby podkręcić ten smak, ale już mi się nie chciało kombinować, więc no, ogólnie to też jest mi to obojętne, jaki to ma smak od 2 tygodni, więc whatever. <laughs> Ale o tym jutro. No i co jeszcze? Tyle. Będę się z Wami żegnała. Nic już ciekawego u nas się nie będzie działo, będzie tylko zabawa i chyba gry w PlayStation, z tego co słyszałam. Na razie tylko trzeba zjeść obiad, ogarnąć po tym obiadku i mam ochotę na jakiś deserek. Nie wiem czasami, czy nie pobieram jabłek i nie zrobię czegoś pod kruszonką, czy coś, nie wiem. Coś bym wymyśliła, bo mam na coś smaka.
Myślałam, że deszcz pada, ale nie. Jeszcze brakuje, żeby deszcz padał i już całkowicie będzie pogoda tragiczna. To tyle. Może jutro zrobię sobie paznokcie, nie wiem, bo już nie dość, że mam odrost, to są długie, dla mnie to już są długie i mi już ogólnie przeszkadzają. Zapaliłam sobie tam świeczki w kuchni, zapalę sobie zaraz tutaj moją latarenkę, do której włożyłam sobie takie, no, nie wiem jak to się nazywa, oj, tutaj nie bardzo. No takie kulki, tylko że są do prądu. Tam mam gniazdko, więc akurat górą sobie to wyciągam i wygląda to spoko. Na święta chcę tam sobie dać jakąś świecę czerwoną chyba albo zieloną. Nie wiem, zobaczę, ale chyba raczej taką czerwoną bym sobie tam wrzuciła. Chciałabym prosić Was jeszcze o subskrypcję, o łapkę w górę. Jak coś się nie podobało, no to łapkę w dół. To wiadomo, opinie są ważne. Kto co myśli i czy film jest ok, czy nie ok. To tyle. Żegnam się z Wami i życzę Wam miłego popołudnia i wieczoru. I wyraźnie powiedziałam też, mój mąż się gdzieś tutaj plątał i nie wiem, czy tam dokładnie zrozumieliście, o co mi chodzi. Po prostu jak macie taki zaparzacz do herbaty, dajecie sobie do tego, w zależności od tego, no jaki macie duży, ja mam taki jakby dzbanuszek, więc dużo mi się tego tam zmieści. Ale powiedzmy, nie wiem, z 3 łyżki do takiego, jak ja mam zaparzacza, to daję takie 3 łychy tych wiórek kokosowych. Zalewam to gorącą wodą, ale nie, żeby zalać całe i tylko trochę, tylko nie wiem, powiedzmy tyle, ile tych wiórek kokosowych, to tyle tej wody. Te wiórka trochę napęcznieją, poczekać gdzieś około 5-10 minut, wypuści to takie soki i to się tak ładnie ta woda zaromatyzuje tym oraz taki posmak ma też nawet, jak mleczko kokosowe. Ja sobie to później odsączam i dolewam to do śmietany, albo do jogurtu naturalnego, albo do śmietany 30 przeważnie, bo taką daję do jakichś sosików, albo do jogurtu naturalnego, tak jak mówiłam raz jeszcze. Więc dolewacie sobie tą wodę, oczywiście nie, żeby tak też tej śmietany więcej niż tej wody, co nie, żeby to było takie dalej troszkę gęstsze, ta śmietana 30 nie jest taka rzadka jak woda, więc żebyście nie przesadzili, ta konsystencja taka musi być wyważona. I później wlewacie sobie to do tego dania, które chcecie. Ja akurat lubię, jak takie dania do ryżu są takie zaromatyzowane tym mleczkiem kokosowym, jakoś tak pasuje mi to wtedy tam, to mleczko kokosowe do tego. Jeszcze do takiego dania z ryżem i jak robię takie jak teraz, takie z tymi warzywami, to musi być gdzieś to mleczko kokosowe w tym. I naprawdę spróbujcie, bo działa. Jak spróbujecie, to dajcie znać, czy smakuje Wam to w taki sposób i czy to jesteście w stanie sobie zastąpić na przykład takim mleczkiem kokosowym. Taki wywar. <laughs> Dobra, to tyle, bo już brydzę. Życzę Wam miłego popołudnia, wieczoru, kiedy to tam oglądacie i buziaczki. Jeszcze raz zachęcam do subskrypcji kanału, będziecie wtedy na bieżąco i będzie Wam przypominało o tym, o nowych filmach. I na Instagramie też możecie mnie obserwować, tutaj zostawię Wam link.